Witam serdecznie na kanale Smakowite Dania i zapraszam gorąco na przygotowanie grzybów marynowanych w pomidorach do słoików. Takie grzybki mogą być samodzielną przekąską lub dodatkiem do wielu dań. Przygotowanie potrawy rozpoczynamy od pokrojenia oczyszczonych grzybów na niezbyt małe kawałeczki. Pokrojone grzyby opłukujemy pod bieżącą wodą. Następnie przekładamy je do garnka i wlewamy zimną wodę. W takiej ilości, żeby były całkiem zanurzone. Doprawiamy solą i gotujemy około dziesięciu minut. Podczas gotowania grzybów cebulę kroimy w drobną kostkę. Ugotowane grzyby odcedzamy i odsączamy z nadmiaru wody. Na patelnię wlewamy olej i przesmażamy posiekaną cebulkę. Od czasu do czasu mieszamy. Następnie do cebulki dodajemy grzyby. Wszystko razem przesmażamy od czasu do czasu mieszając. Pod koniec smażenia dodajemy koncentrat pomidorowy i dokładnie mieszamy. A siedem minut przed końcem gotowania wlewamy ocet. Doprawiamy cukrem i ostrą papryką. Tak przygotowane grzyby przekładamy do wyparzonych słoiczków i dokładnie zakręcamy. Pasteryzujemy około dwudziestu minut i odwracamy do góry dnem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.